Hej kochani, witajcie w sobotę i zobaczcie, co robię. Opalam się. Stwierdziłam, że pierdzielę wszystkie prace domowe i biorę się za opalanie, bo może się na razie taka okazja nie przydarzyć. No właśnie teraz Adaś poszedł na drzemkę, śpi sobie w wózku, zakryłam go moskitierą i przykryłam takim otulaczem z Lula Love. Powiem Wam, że ja go kupiłam jeszcze zanim Adaś się urodził i tak sobie potem pomyślałam, kurde, po co to kupiłam? Ani to grzeje, ani to ziąbi, ale ja sama jak śpię, uf, to lubię być czymś przykryta, to jest takie właśnie cieniutkie, że po prostu wiecie, jakoś to tam super go nie, nie spoci się pod tym, a po prostu będzie mu przyjemnie, że jest przykryty. Zresztą on jest tam, kurczę, już nie pamiętam z czego to było, czy z muślinu, czy z bambusa, że to jest taki oddychający materiał, ponoć nawet ochładza, jak jest za ciepło, także mogę polecić. No i co, powiem Wam, że oczywiście ja zawsze jak Adaś idzie spać, to mam jakąś robotę i pomijałabym do pomycia podłogę, łazienkę, no co prawda pranie się robi, ale wiecie, no to pranie tylko się powiesi i będzie z głowy, ale stwierdziłam, że kurczę, teraz ma być taka pogoda, patrzyłam prognozy, o kurde, wychodzi słoneczko, ja się cieszę, bo właśnie są takie chmury, że chcę się opalić, a nie wiem, czy mi się uda, czy przejdą te chmury, zanim Adaś się obudzi, ale pomyślałam, że do Was właśnie pogadam, zanim będzie światło, żebym nie musiała tak mrużyć oczu, mam nadzieję, że mi wybaczycie. No i właśnie miałabym sprzątanie, ale stwierdziłam, że właśnie ma być, wiecie, bo cały czas czuję, jakby coś po mnie wchodziło. W ogóle patrzę, cudowny widok kosze na śmieć, ale tak się ustawiłam, żeby właśnie na mnie fajnie słońce padało. No i ponoć ta pogoda ma być burzowa w przyszłym tygodniu i pochmurnie. I mówię, kurde, nie będę, wiecie, przekładać sprzątania nad wszystko, zrobię sobie w poniedziałek, jak będzie brzydsza pogoda, bo ja ogólnie jak na przykład nie posprzątam, to nie umiem wypocząć, bo mam cały czas to w głowie, że mam nieposprzątane, ale stwierdziłam, no, że kurczę, bez przesady trzeba korzystać z, z ładnej pogody i właśnie zamierzam. I nie wiem, czy sobie nie zrobimy też y, takich małych wakacji, może sobie zamówimy pizzę, y, bo my na przykład nie jedziemy w tym roku nigdzie na wakacje, wiecie, budowa, także staramy się jakoś dużo kasy nie wydawać na takie przyjemności, ale mam zamiar pojechać do mojej babci na wieś, ona ma tam super, ma tam jezioro, tam jest pięknie, cisza, spokój, także to będą chyba nasze wakacje w tym roku, jak skończymy nasz zaplanowany etap budowy. No i co, potem też przychodzą do nas znajomi, powiem Wam, miałam robić sałatkę, ale jakoś już nie mam ochoty robić sałatek, chwilowo jestem przejedzona ostatnio cały czas. Mrówka. Cały czas robię sałatki i stwierdziłam, że może zrobię z ciasta francuskiego, yy, ciasto francuskie ze szpinakiem. Popatrzę na jakiś przepis, albo takie koszyczki, yy, wiecie, w tych yy, w foremce na muffiny. Yy, no zobacz. Dobra, także relaksuję się, bo Adaś już godzinkę śpi. Mam nadzieję, że yy, to słońce będzie, bo aktualnie jest nade mną spora chmura. Yy, no ale wiecie, nawet jak nie będzie jakiegoś super słońca, sobie po prostu poleżę i się zrelaksuję, skorzystam z ładnej pogody.
Powiem wam, żyć nie umierać. Leżę sobie na mięciutkim kocyku, pojadłam sobie pizzę i wzięłam tym razem sobie inną niż zwykle biorę, bo przeważnie biorę albo z hawajską, z ananasem, albo z brokułem, albo z czosnkiem. Ale moje ostatnie sałatki były właśnie głównie na podstawie tych składników i po prostu jakoś stwierdziłam, że chcę coś innego i wzięłam z salami, szynką, pomidorem, cebulą, chyba coś takiego to było. I bardzo dobra. No i powiem wam, słoneczko się y, zrobiło, bo jak zaczynałam się opalać, to myślałam, że może nic z tego nie wyjdzie, ale się rozpogodziło. Adaś się troszkę przebudzał y, od tych, wiecie, dźwięków na dworze, on jest przyzwyczajony, a ja go nigdy tam nie uczyłam w jakiejś super ciszy, no ale no wiadomo, w domu jest ciszej, a tutaj y, różne odgłosy, tak się troszeczkę przebudzał, ale śpi, także jeszcze korzystam. Powiem wam, że ja tak lubię tutaj okolice, w której mieszkam, że nawet nie potrzebuję nigdzie wyjeżdżać na wakacje, jak jest ładnie, wiecie, przy domku zawsze można sobie właśnie wyjść na świeże powietrze. No jedyne co to wiecie, w domu jest zawsze coś do roboty, jak nie coś wyprać, to posprzątać, to może jedynie pod tym względem, żeby po prostu nie szukać sobie cały czas roboty, bo cały czas się zawsze coś znajdzie. Wiadomo, jak się wyjedzie, to troszeczkę można od takich obowiązków codziennych odpocząć.
Bum bum.
To jest twoje brum brum. Dzień dobry. Przed chwilką wstałem i jestem na pikniku.
Bam. Bam.
Bam, przed chwilą robiłeś. Tak, bam, leżałeś. Pięknie. No wstawaj, bo jeszcze tego ogórcika.
Mm.
Niam, niam, twoje ulubione. Co to jest? Co tu Adaś je?
Niam niam.
Niam, niam, twoje ulubione. Niam. Powiedz, jestem na pikniku, nie? Ach, i czyściutki jestem.
Bam.
No bam. Chodź, jak zjesz, to będziesz psie kładł. <laughs> Ła, robiłeś? Chciałeś wystraszyć ich? Ła. No ale chodź, to musisz zjeść ogórcika. No.
Bum bum.
Brum, brum. A pokaż wszystkim, gdzie ty masz kolanka. Tu, chyba nie widać. Tu, kolanko. No. Hop.
O, o, no pewnie, wyczuj się w koc. Tak na dworze wszystko można, nie? Chodź, zjemy i pójdziemy do taty, dobra? Pójdziemy do taty? A co za porządki robisz? No. Będziesz zbierał pranie? Mama ci, tacie zrobiła roboczych ciuchów pranie. A tu są klamerki. Mhm. Mhm. Wiecie co, stwierdziłam, że nie będę robiła tego ciasta francuskiego ze szpinakiem, bo yy, w sumie będę ja, moja koleżanka, no i nasze chłopaki i dzieci. I wiem, że dzieci nie będą jadły, mój mąż na pewno nie, yy, kolega też raczej nie, także zostajemy my tylko we dwie, a ja się tak najadłam tą pizzą i myślę, że po prostu się zmarnuje i tego nie zjemy, bo oprócz tego no będzie grill i dużo innego jedzenia. Także stwierdziłam, że zrobię moją ulubioną przekąskę, czyli te mini sucharki, posmaruję tą pastą, o której Wam wspominałam ostatnio w zakupach. Jak ktoś nie oglądał, to pasta przepyszna, słodko-ostra i na to szczypiorek, to już jest przetestowane, pyszne połączenie i właśnie moja koleżanka nawet kiedyś to jadła i się zachwycała, także wiem, że na pewno jej będzie smakować.
Hej kochani, przychodzę się z Wami szybciutko przywitać następnego dnia, bo właśnie idziemy do kościoła, potem moi rodzice przychodzą na grilla, także chyba się dopiero do Was odezwę na spokojnie wieczorem, żeby mogła sobie, wiecie, tak spokojnie pogadać. Ubrałam się tak, to są takie spodenki i bluzka z Reserveda z tamtego roku. Powiem Wam, lubię ten zestaw, ale te spodnie, to ja je nazywam tak zwane obeliksy, bo to wiecie, mają taki wyższy stan i niekoniecznie są dobre dla mojej figury, no ale, ale nie wiem, będę wciągać brzuch, nie? Zawsze się dziwiłam, jak ktoś mówi, że wciąga brzuch, mi by się po prostu nie chciało, no po prostu trzeba siebie zaakceptować. <laughs> No i co? I nie wiem, jakąś katanę może na to wezmę, bo jest niby ciepło, ale może padać, także zobaczymy. Także zapraszam na kolejny dzień z nami.
Przychodzę, kochani, do Was wieczorem, tak jak zapowiadałam. W ogóle mam jakieś takie dziwne lokasy z przodu, ale Adaś się tak szalał przy kąpieli, że chciał mnie myć razem ze sobą i wiecie, brał sobie wodę i mi tak prosto na twarz i na włosy, więc powiedziałam, żeby sobie lepiej tatę umył i wiecie, tata mu się dał, także no jeszcze jako taką resztki makijażu i powiedzmy fryzury, której nigdy specjalnie nie robię, mi zostało.
No i co, właśnie jest po dwudziestej drugiej, powiem Wam, jestem tak zmęczona jak mało kiedy, bo ja jestem ogólnie nocnym markiem i ja długo potrafię siedzieć, ale nie wyspałam się kompletnie tej nocy i normalnie dzisiaj maksymalnie dwunasta kładę się spać, a to dlatego wczoraj byli ci goście i nie posiedzieliśmy jakoś super długo, bo też byli z dziećmi. No i Adaś poszedł spać o dwudziestej trzeciej, to jest no dla niego ewentualnie właśnie, właśnie jak jest jakaś impreza i się bardzo bawi z dziećmi, to tak chodzi spać, bo on ogólnie, wiecie co, Adasia ciężko określić, bo on nieraz chodzi spać o, znaczy raczej na pewno chodzi spać najwcześniej dwudziesta pierwsza, ale różnie wstaje, czasami wstanie około siódmej, a czasami około dziesiątej. No i właśnie poszedł wczoraj spać o tej jedenastej, bo jeszcze byli goście, jakoś super nie chciał iść spać, także stwierdziłam, dobra, po prostu niech się do tej jedenastej wybawi, a potem pójdzie spać, na pewno będzie długo spał rano. No i sobie jeszcze pooglądałam telewizję, gdzieś tak poszłam, powiem Wam, około trzeciej spać, mówię, na pewno do dziesiątej pośpi, to siedem godzin mi w zupełności wystarczy, a on nie wiem jakim cudem obudził się przed, nie no, przed siódmą, nie przed ósmą, no ale wiecie, po trzeciej poszłam spać, no także jakaś jestem taka zmęczona, że zaraz będę się musiała położyć spać. No i co, byliśmy w tym kościele, potem byliśmy, yy, byli moi rodzice na grillu i była taka super pogoda, powiem Wam, no jak byliśmy w kościele, to jeszcze właśnie tak troszkę przepadywało, ale to była taka mrzawka, także spoko, a potem się zrobiło tak idealne, świeże powietrze, wiecie, nie było tej duchoty co na początku dnia, było po prostu cudownie i też siedzieliśmy na grillu, no po dziewiątej jakoś, także super, po prostu pełen wrażeń weekend na świeżym powietrzu. Jeżeli wiecie, teraz nie będzie pogody przez cały dzień, to przynajmniej wykorzystany był dobrze ten czas. I w ogóle chciałam Wam jeszcze powiedzieć, że ten kolega, który u nas wczoraj był, jest ozdrowieńcem. W ogóle śmieszna to nazwa, no ale tak to się profesjonalnie nazywa. No a chcę Wam to powiedzieć dlatego, że jak często czytam komentarze gdzieś pod filmikami osób, które oglądam, to już nie pierwszy raz spotkałam z komentarzem, że ten wirus to jest jedna wielka ściema, bo nie znam osoby, która miała to, tego koronawirusa. Powiem Wam, moje nastawienie do tej sytuacji jest takie, że ja wierzę w tego wirusa jak najbardziej, że istnieje, ale też wydaje mi się i no to jestem raczej tego pewna, że jest to przesadnie rozdmuchana informacja. No ale wiecie, ja właśnie mieszkam na Śląsku, także jest ten wirus i znam niejedną osobę, ale też Wam mogę powiedzieć, że ja troszkę się uspokoiłam właśnie po tym moim koledze i kilku osobach, którym znam. No wiadomo, nie można wszystkich jakby we, we wszystkim wsadzać do jednego worka, jedni to przechodzą tak, drudzy tak, no ale ogólnie większość osób, yy, praktycznie no wszyscy, no nie, słyszałam też o chyba no, dwóch przypadkach takich cięższych, Ale no poradziły sobie z tą chorobą, ale ogólnie no w skali to bym powiedziała, że duża, duża większość po prostu przechodzi to bardzo łagodnie, trzydzieści osiem stopni, dwa trzy dni i po sprawie, także ja powiem Wam, że nawet przez to, przez te różne opowieści przestałam się po prostu mniej stresować. Ja się nigdy przesadnie nie stresowałam, bo wiecie, uważam, że jeżeli ktoś ma, wiecie, mieć to, to po prostu choćby na rzęsach stanął, to i tak się tym zarazi, bo na to po prostu, no praktycznie wiadomo, że trzeba jak najbardziej zachować higienę, ale no ja już nawet nie deze-, nie dezynfekuję zakupów, bo wcześniej jak przychodziłam z tych zakupów, wiecie, to i tak człowiek dotknie tej torby, powiedzmy tego ucha od tej torby, to ja no już takie kombinacje, żeby to, wiecie, nie dotknąć potem jak dotknęłam te, ten, tego zakupu, który był niewydezynfekowany, to nie mogłam otworzyć lodówki czy tam czegoś, no po prostu, no i stwierdziłam, że, że wiecie, będę zachowywać podstawowe środki ostrożności, ale nie będę szaleć, bo po prostu jeżeli ktoś choćby na rzęsach, tak jak mówię, stanął, to się po prostu tego nie ustrzeże. Dobra, bo nigdy nie chciałam, żeby na moim kanale był jakoś super temat koronawirusa poruszony, bo jest tego tyle, że myślę, że chcemy się od tego uwolnić, a nie jeszcze o tym słuchać, ale po prostu chciałam Wam o tym nadmienić, o tym, o czym Wam powiedziałam. Dobra, już nie będę się powtarzać, także idę zmywać makijaż i kładę się, no jeszcze sobie dam z godzinkę może na YouTubie, na telewizorze, ale nie będę przeginać, bo wiecie, niby Adaś tak sobie myślę, że jutro to powinien w ogóle spać do dwunastej, chyba nie no, śmieję się, też nie lubię, jak za późno wstaję. No tak lubię optymalnie, jak on właśnie wstaje tak ósma, dziewiąta, tak za późno, no to, to wiecie, to już potem dla mnie jest też taki troszkę dzień zaburzony, chociaż ja naprawdę nie mogę narzekać na niego, bo on śpi pięknie, on śpi około dwie trzy godziny w dzień i całe noce przesypia i tak było od zawsze, także nie mogę w tym temacie powiedzieć na niego złego słowa. Dobra, po prostu zaraz się kładę spać. <laughs> Dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że filmik się nam, nam, czy że filmik Wam się podobał. Całuski, pozdrawiam wszystkich, do następnych filmików. Pa, pa!